Mówimy dzisiaj dużo o mieszkaniach. Ja bym chciał, żebyśmy nie musieli w Polsce rozmawiać o mieszkaniach, willach i pałacach rozkradanych przez władzę, tylko chciałbym porozmawiać konkretnie o mieszkaniach dla młodych. Dzisiaj, tak jak w każdym spotkaniu, które będzie miało miejsce w kolejnym województwie, dzisiaj będziemy proponowali, jutro na posiedzeniu klubu w Łodzi będziemy mówili w szczegółach o tym konkretnym programie mieszkaniowym, będziemy proponowali politykę, która rzeczywiście spowoduje, że mieszkanie będzie prawem, a nie towarem. Niektórzy mówią, że to jest lewicowe hasło. Nie, to nie ma nic wspólnego z żadną ideologią. To jest elementarna przyzwoitość. Ludzie mają prawo do mieszkania. Nikt nie ma zamiaru za darmo rozdawać mieszkań. Ale uczciwa władza musi uznać, że każda polska rodzina ma prawo do mieszkania. Będziemy proponowali kredyt zero procent dla ludzi, którzy będą kupowali swoje pierwsze mieszkanie. Będzie to dotyczyło ludzi młodych i powiedzmy w średnim wieku, do czterdziestego piątego roku życia. Dzisiaj, jeśli wzięliście kredyt powiedzmy około pół miliona złotych na mieszkanie sześćdziesiąt do sześćdziesięciu pięciu metrów kwadratowych na dwadzieścia pięć lat, no to ta rata miesięczna wynosi cztery tysiące albo i lepiej, cztery tysiące dwieście. Spłacacie przez długie, długie lata odsetki, w ogóle nie, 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 nie dotykając tego zasadniczego kapitału. I tak po jakimś czasie spłaciliście już siedemset siedemdziesiąt tysięcy złotych, a to nadal są tylko odsetki. Wprowadzenie kredytu zero procent, a więc nie płacimy od, to nie, nie, bank nie będzie zarabiał na odsetkach, na, waszym, na waszych chudych portfelach. Mówię o tych wszystkich, którzy wydadzą swoje pieniądze na taki kredyt, na to swoje marzenie o mieszkaniu. Jeśli wprowadzimy, jeśli wygramy i wprowadzimy ten program kredyt zero procent, to nie będzie się płaciło te cztery tysiące sto, cztery tysiące dwieście za to wymarzone mieszkanie sześćdziesięciometrowe, sześćdziesięciopięciometrowe, tylko mniej więcej tysiąc siedemset złotych miesięcznie i będzie to spłata kapitału. A więc nie tych niekończących się odsetek, tylko będzie malał po prostu realnie dług wobec, wobec banku.
Bardzo chciałbym, żeby ten program Kredyt zero procent dotyczył także na możliwie dużą skalę remontów mieszkań, tych, które nie nada-, nie nadają się do zamieszkania albo które wymagają niezbędnie remontu. I też oczywiście mówilibyśmy o jednym mieszkaniu. Nie chodzi o bogatych, nie chodzi o deweloperów, nie chodzi o tych, którzy mają pięć sześć mieszkań i mogą handlować. Chodzi o tych, którzy chcą mieć to swoje jedno mieszkanie, żeby móc gdzie żyć, gdzie mieszkać. Będziemy p-, także proponowali dopłatę skromną, ale jednak pomagającą ludziom do najmu sześćset złotych. Jestem przekonany, że możliwa, tak jak to było w latach dwa tysiące dziewięć do dwa tysiące czternaście, gdzie prowadziliśmy skuteczny program mieszkaniowy. Mieszkanie dla młodych i rodzina na swoim. Że jesteśmy w stanie dzisiaj zwiększyć skalę tej pomocy, a więc nie będzie dopłata, tylko kredyt zero procent, że będziemy w stanie wyegzekwować od deweloperów, że to nie będzie taka patodeweloperka, wiecie, gdzie, gdzie mieszka, nie wiem, osiemset osób, a ogródek dla dzieci to jest jedna, jedna ślizgawka czy jedna huśtawka. Że będą to także budynki nowoczesne, jeśli chodzi o system ogrzewania, nie tylko po to, żeby sprostać tym wymogom klimatycznym, ale także po to, żeby ludzie, którzy będą tam mieszkali, płacili dużo mniej za energię niż to jest, niż to jest dzisiaj. Mamy już takie przykłady w Polsce, gdzie sąsiadujące ze sobą osiedla, różnica jest, nie wiem, dwieście procent w opłatach za energię tylko dlatego, że jedna, jeden budynek ma nowoczesną, nowoczesne instalacje, a drugi, a drugi, a w drugim mieszkają ludzie z, bez możliwości korzystania z takich wynalazków jak fotowoltaika czy pompy, pompy ciepła. Ten program jutro w szczegółach przedstawimy na klubie parlamentarnym i będzie on y, przedstawiany także w postaci konkretnych projektów ustaw. Są już gotowe, będziecie Państwo mieli możliwość wglądu do naszych programów, w tym do programu mieszkaniowego. Podobnie tak jak obywatele, wszystko będzie to w domenie publicznej. To jest taki krok do normalności.